Prawie trzynaście minut po godzinie trzynastej. Trzynastka szczęśliwa niech będzie dla tej godziny, dla tego wydania audycji w rytmie kultury w Polskim Radiu R D C. Witamy Państwa bardzo serdecznie razem z Sonią Roszczuk, która jest pierwszym gościem, gościnią dzisiaj. Dzień dobry, Soniu.
Dzień dobry.
Witam cię serdecznie.
Ja ciebie również.
Aktorka Teatru Studio, aktorka serialowa, filmowa, teatralna. No i tak, mamy kilka tematów, o których powiemy Państwu, takich gorących tematów, a zaczniemy od tego związanego z obrazem, czyli od serialu Czarne Stokrotki, w którym można Cię zobaczyć na Canal Plus.
Mhm.
To jest w sumie można powiedzieć tegoroczna premiera serialowa, bo została wypuszczona na początku stycznia. I już mamy pełny sezon, bo też taka była strategia producentów, co tydzień nowy odcinek. Co się w sumie nie zdarza, bo jak już dostajemy sezon, to dostajemy pełny sezon, prawda? To było takie przetrzymanie.
No różnie, różnie to z tymi serialami jest na tych platformach. Czasem jest wypuszczany cały sezon, czasem jest tak krok po kroku, co tydzień wypuszczany nowy odcinek.
Reżyseruje Czarne Stokrotki Mariusz Palej. Grasz intrygującą, tajemniczą postać Ilse Grün. Kto to taki?
<laughs> No tak, ta postać jest owiana tajemnicą um, w scenariuszu, jakby w historii serialu i też medialnie, w jakimś sensie, że ta tajemnica jest trzymana. Um, no to jest taka postać, która um, jest kluczem do rozwiązania zagadki, którą próbuje rozwiązać główna bohaterka Lena.
Matka. Lena Matka.
E, tak, matka, matka, która szuka córki. A, i Ilse jest taką postacią no, z innego wymiaru, nierealistyczną, trochę jakimś rodzajem ducha, kogoś, kto jest zawieszony pomiędzy czasem, pomiędzy przeszłością a, przysz- a przyszłością. Um, myślę, że to jest jakby też, tak cieszę się z tego, że w jakimś sensie pozostawione w sposób otwarty do interpretacji widzów, kim ta postać jest.
Tak, tajemnica rozwiązuje się w ostatnim odcinku pierwszego sezonu, częściowo, jeśli chodzi o twoją postać Ilse Grün.
Tak.
Casting, czy był do tej postaci, czy od razu Mariusz powiedział, dostajesz, Sonia, tę rolę?
Były jakieś formy, z tego co pamiętam, raczej jakichś takich self-tape'ów i wspólnych rozmów. Znaczy nie miałam takiego castingu, wiesz, wieloetapowego gdzieś w studio castingowym. Myślę, że jakoś tak Mariusz się pokierował i, i produkcja, i, i reżyserka obsady y, jakąś taką intuicją swoją, że ja bym mogła do tej postaci, wiesz, pasować.
A czy masz takie poczucie, że ze względu na urodę też dostajesz, jeśli chodzi o film czy seriale, takie postacie, które są właśnie z takiego pola nieoczywistego, tajemnicy, z zaświatów, trochę jak Tilda Swinton?
A, no dziękuję ci bardzo, duży komplement, <laughs> takie porównanie do Tildy Swinton. E, tak, no na pewno, na pewno y, ja mam świadomość, że mam taką nieoczywistą urodę, więc y, myślę, że też takie nieoczywiste propozycje do mnie spływają, z czego się cieszę, no bo to jest super też przygoda szukać w czymś, co nie jest oczywiste. Mnie to też bardzo interesuje.
Tak, ale dla aktorki to też jest, myślę, takie, albo może być, ciekawe pole doświadczenia. Czyli jakby wychodzisz z szuflady, bo grasz różne rzeczy.
Y, tak, tak, no y, wiesz, no fajnie, fajnie jest y, y, grzebać w czymś, y, co nie jest oczywiste na pierwszy rzut oka, nie? E, tak jak Ilse jest taką postacią, była dla mnie taką postacią podczas pracy, w której tak naprawdę miałam dużo przestrzeni i wolności i takiej intuicyjnej pracy swojej, bo jej kondycja jakby jest bardzo specyficzna w tym serialu. Um, Ona ma zapisaną swoją historię, ale ona się odkrywa bardzo takimi mał-, drob-, drobnymi, wiesz, niuansami przez, przez w ciągu tego serialu, w ciągu tej historii. I dużo ta postać się opiera na jakiejś takiej specyficznej swojej energii, na jakiejś swojej specyficznej wizualności, tym jak została wymyślona tak wizualnie, wiesz. To była ciekawa praca dla mnie, no.
Tak, ale ten serial też gatunkowo jest wymieszany, bo mamy i thriller, i fantasy, i obyczajówkę, film grozy.
Tak. Kryminał.
Tak, dużo rzeczy tam się mieści, ale rozumiem, że to świadoma konstrukcja już na etapie pisania scenariusza, że to tak ma wyglądać.
Tak, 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 zdecydowanie, tak, tak.
No i cała też oprawa, bo film też ma swój klimat, jeśli chodzi o kwestie wizualne i światła i tego, jak jest prowadzony.
Tak, no i ja mam takie odczucie, że wizualnie ten serial jest y, imponujący, w sensie, że y, zarówno jeśli chodzi o zdjęcie, jak i scenografię i lokacje, że naprawdę y, jest przepięknie jakby ujęty, ale przepięknie w taki bardzo mroczny sposób. Y, y, no mi się z dużą przyjemnością jakby patrzyło tak wizualnie na ten serial, nie?
A czy było wspólne oglądanie całej ekipy na raz? Także wszyscy się spotkali i jeszcze zanim była oficjalna kinowa premiera, chodźcie, pooglądamy.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie było takiego spotkania. Nie.
Szkoda, ciekawe by było tak, chociaż tutaj mamy no, zestaw gwiazd, więc nie byłoby łatwo też zebrać wszystkich państwa razem w jednym miejscu.
Tak, tak. Y, terminy, <laughs> terminy są zawsze trudną sytuacją.
Dla wszystkich. To, bo i Dawid Ogrodnik jest, Edyta Olszówka, jest Paulina Gałązka, jesteś ty, jest Karolina Kominek, Alicja Wieniawa-Narkiewicz, akurat gra Adę, czyli młoda aktorka bardzo.
Tak.
Nie, nie wiem, czy to nie jest jej debiut.
Y, no nie, nie wiem tego. Y, nie wiem.
No tak, ale Dawid Ogrodnik jest jednym z takich wiodących policjantów, tak, w tym momencie. Tyle możemy zdradzić, ale jest też Olaf Lubaszenko i Robert Gonera. Polecamy Państwu Czarne Stokrotki, by ocenić samodzielnie.
Polecamy.
No i przeskakujemy, chociaż jeszcze może dwa słowa na temat wiosny, bo wiosna też filmowo dla ciebie będzie bardzo y, płodna. Ona już jakby dokonała się, ale my jako widzowie zobaczymy efekty dopiero na wiosnę, w fabule.
Tak, film Olgi Chajdas Dziadku Wiejemy będzie miał wejść do kin w maju.
Komedia?
No, komedia, kino familijne. Mm,
Jaką postać masz?
demoniczną.
Pono- Ponownie demon.
<laughs> Ale myślę, że zabawną też.
<laughs> Dziadku wiejemy, tak.
Mam taką nadzieję. Tak, mam nadzieję, że zabawną, że, że ta postać ma w sobie dużo... Yy, no, że, że poczucie humoru tam jest zainstalowane. Mam taką nadzieję.
A kto w roli dziadka tytułowego?
Jan Peszek.
O, wspaniale. Czyli spotkałaś się na planie z Janem Peszkiem?
Spotkaliśmy się z Jankiem, tak.
Jak się pracowało?
No super, w ogóle te, ja bardzo, bardzo miło wspominam ten czas na planie. Naprawdę yy, też z Agnieszką Grochowską, którą uwielbiam. Yy, tak, no było dużo, dużo zabawy. Yy, w sensie to jest fajnie grać też formę, która jest lekka, nie? Że to jest zupełnie na kontrze w jakimś sensie do tego, do, do stokrotek, o których rozmawiałyśmy, nie? Że tu mamy formę, która jest jasna, która jest kolorowa, która jest pogodna, aczkolwiek też dotyka bardzo mocno, tak czuję, takich relacyjnych tematów rodzinnych, nie?
Tak.
Więc to też nie jest tak, że um, tam są też takie tematy, myślę, które mogą być poruszające.
Dziadku wiejemy, pamiętamy, w maju premiera z Sonią Roszczuk, która jest naszym gościem w Rytmie Kultury.
Mhm. Tak.
A jeśli chodzi o produkcje zagraniczne, to tutaj też wiosna będzie miła bardzo z twoim udziałem. Ta norweska produkcja?
Norweska produkcja, serial Furia, w którym zagrałam, już, już miała premierę, tak. A więc to już się odbyło.
Okej, to ja coś tutaj, jakby terminy mi się nałożyły. Wskakujemy zatem do teatru. A w Teatrze Studio to jest twój dom od kilku lat, który jest przed bardzo takim pięknym czasem jubileuszu. I z okazji tego jubileuszu związanego z urodzinami Witkacego, który jest patronem teatru, dużo wydarzeń, między innymi słuchowisko, w którym bierzesz udział.
Mm.
Ono będzie miało swoją premierę w przyszłym tygodniu.
W poniedziałek dwudziestego czwartego.
Tak, i to będzie słuchowisko, które, jak nazwa wskazuje, będzie taką sytuacją performatywną, bo aktorzy będą czytać, to nie będzie odgrywane.
Mhm.
Tylko że widownia będzie patrzeć na to, co się będzie działo.
Tak, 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 tak.
No i kogo grasz?
Yy, no, ja gram postać, która się nazywa Rosika.
Też bym powiedziała, że demoniczna. <laughs>
Demony mnie prześladują, ratunku.
Tak, ale fajnie, bo taka silna postać, wydaje mi się też y, taka diaboliczna, ale też feministyczna. Mm. My dopiero dotykamy tego materiału, jesteśmy po pierwszej próbie.
Tak, to jest tekst Oni Stanisława Ignacego Witkiewicza w reżyserii Tadeusza Kabicza.
Tak, Witkacego. Tak, tak, tak. Eee, no gorąco zapraszam na to, na to słuchowisko, bo to będzie taka wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć, jak takie słuchowisko w ogóle wygląda, czy jak się on, jak ono się zadziewa, prawda?
Dzieje się.
Normalnie y, słuchowiska y, mamy tylko fonię, prawda, tą audio, y, odbiór, a tutaj będzie można nas oglądać na żywo i też widzowie będą mogli zobaczyć, jak to się wszystko stwarza też w, w, w takiej warstwie dźwiękowej.
Tak, Magdalena Koleśnik, Tomasz Nosiński, Monika Obara, Dominika Ostałowska, Mar- Marcin Pempuś, Halina Rasiakówna, Sonia Roszczuk obecna w, obecna w studiu i Rob Wasiewicz.
Tak.
Taki jest skład aktors- aktorski, czyli osiem osób.
Wspaniały skład.
Jako że Teatr Studio jest twoim domem, no to jesteś również chociażby w spektaklu Polowanie na osy czy Serce ze szkła.
Tak, tak.
Tak, czym jest dla ciebie aktorstwo, Soniu?
<laughs> Zawodem. <laughs> Tego się...
Czyli co to znaczy, że jest zawodem? Co się, co się za tym kryje?
No tak, tak mi przyszła ta odpowiedź, bo przez lata jakby bardzo mocno tak miałam, utożsamiałam się z tym, że, że to aktorstwo jest też moim życiem, wiesz, że tak się utożsamiałam w stu procentach z tym, że to moja tożsamość to jest bycie aktorką, nie? A od jakiegoś czasu w miarę jakby tego, że dojrzewam, jestem coraz starsza, mam większe doświadczenie i tak dalej, umiem to już oddzielać, że to jest jednak y, praca, która jest pasją, którą, którą mam ogromne uczucia takie pozytywne do niej, jest jakąś moją miłością, ale umiem o tym mówić też, że jest to po prostu praca, co powoduje, że wiesz, że mam po prostu też zdrowy stosunek do niej, yy, że, że umiem oddzielać jakby moje życie prywatne od tego, od pracy, nie?
Praca.
Co jest super jakby, bo też uczy jakby tego, żeby stawiać granice, żeby, żeby jakoś tak zdrowo funkcjonować, wiesz, ten zawód jednak jakby mocno eksploatuje, nie? I trzeba, myślę, że to jest ważne, żeby umieć się regulować i mieć taki zdrowy stosunek do tego.
I mieć czas na wyprowadzenie psa. Bo jesteś psiarą, kochasz psy.
Tak, też. Kocham psy, kocham zwierzęta w ogóle.
Tak, jak się wabi twój pies?
Shira.
Dziewczyna.
Dziewczynka, tak.
Tak, i jak często wychodzicie na spacery?
No, tak jak większość pewnie psiarzy trzy razy dziennie.
Czyli sporo, to dla aktorki wyzwanie, bo wieczorem przecież spektakle w teatrze trzeba być, to trzeba albo wcześniej, albo dopiero po spektaklu sobie przewietrzyć głowę.
No tak, ale to są takie decyzje, wiesz, które właśnie poszerzania swojego życia o coś więcej niż, niż teatr, film i wiesz, że, że tak, że to jest, masz w domu istotę, którą kochasz, która kocha ciebie i wiąże się z tym odpowiedzialność i jakiś rodzaj wysiłku, ale Nigdy bym tej decyzji nie zmieniła.
I seriale.
Znaczy, wiesz, jakby taka żywa istota, która jest czuła i inteligentna i, i cudowna, jakby wnosi taki ogrom jakby światła do, do mojego życia, że no super.
Od razu oczy ci się błyszczą, jak opowiadasz.
Tak, tak, tak.
A jak do ciebie Shira, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
Trafiła?
No, ja długo się nosiłam z taką decyzją, żeby, żeby wziąć psa, żeby podjąć tą decyzję, że tak, że jestem gotowa, bo przez długi czas sobie też mówiłam, że właśnie ze względu na mój zawód jakby nie jestem w stanie tej odpowiedzialności wziąć na siebie. Um, ale w końcu do niej dojrzałam i po prostu drogą internetową zaczęłam szukać, wiesz, yy, wzięłam psa z fundacji, bo też miałam, czułam intuicyjnie, że chcę wziąć psa, który po prostu, wiesz, jest bezdomny, czy jest ze schroniska.
Czy ma już jakąś historię za sobą?
Tak, ma już jakąś historię, z tym się wiąże oczywiście jakby jakieś ryzyko czy różne trudy psa, który często jest po jakichś przejściach yy, czy traumach. Yy, tak, więc wzięłam Shirę z fundacji i jesteśmy razem. <laughs>
Wspaniale. To ile, ile już lat jesteście razem?
Ponad dwa lata, dwa i pół roku.
Aha, czyli to jest w sumie świeża sytuacja, tak?
Świeża, mam wrażenie, jakby była ze mną przez całe życie, więc wiesz.
Wspaniale. Czyli można cię spotkać na spacerach na Mokotowie z Shirą, jak spacerujesz.
Można, tak.
Tak, a zdarzyły wam się jakieś zabawne sytuacje wspólne? Jak sobie tak spacerowałyście po Mokotowie?
Wiesz, no myślę, że ich jest, jest ich masę, nie? To yy, wiesz... Yy...
Psy, które lubią różne rzeczy zjeść po drodze na spacerze.
Tak, tak. No zwierzęta są w ogóle zabawne, nie? Jakby jest... Uważam, że zwierzęta są ogromną inspiracją też. Yy, obserwowanie zwierząt i, i patrzenie też na to, jak taki pies, którego bierze do swojego życia, jak się rozwija, jak się też zmienia emocjonalnie, jak się zawiązuje wasza relacja, jak ona się pogłębia. Dla mnie to jest super wzruszające w ogóle ta relacja jakby taka międzygatunkowa, między psem a człowiekiem.
Kończyłaś szkołę we Wrocławiu.
Tak.
Jak to się stało, że w ogóle pomyślałaś, a będę aktorką? Kiedy to się narodziło?
Ehm, chyba w okresie liceum, tak mi się wydaje.
A jesteś dziewczyną z Wrocławia, czy...
Mm. Nie jestem dziewczyną z Warszawy.
A, czyli warszawianka pojechała do Wrocławia, no Dolny Śląsk.
Tak, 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 tak.
No i co takiego było, że pomyślałaś sobie, jestem na scenie, mówię wiersze, albo nie wiem, grałaś w spektaklach teatralnych, może było jakieś kółko tutaj, albo byłaś w szkole Machulskich
Um, no, to, to się chyba zaczęło od jakiegoś takiego spektaklu w liceum, który powstał jakoś bardzo spontanicznie. I z tego, co pamiętam, to chyba jeden z moich nauczycieli jakoś mi tak powiedział, że, że, że może powinnam spróbować pójść do jakiegoś kółka teatralnego, czy... No i tak też zrobiłam. Poszłam, poszłam do Staromiejskiego Domu Kultury w Warszawie.
na rynku.
Tam zaczęłam, tak, na rynku, tam zaczęłam chodzić na zajęcia, no i zaczęłam zdawać do szkoły teatralnej. Nie? Jakoś tak miałam w sobie silne takie poczucie, że to jest coś, czego ja chcę, nie?
Bo też nie miałam e, jakiś dla mnie ten okres liceum tego, że trzeba, wiesz, decydować o swojej przyszłości tak szybko. Nie miałam takich określonych, wiesz, intuicji bardzo, na jakie studia chcę iść, więc to, że zaczęłam chodzić na te zajęcia teatralne, mi coś super otworzyło i e, no nie, nie, za czwartym.
I stało się. I za pierwszym razem. Za czwartym.
Tak, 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 tak. Ja miałam swoją długą drogę, żeby się dostać do szkoły teatralnej, ale ten mój wewnętrzny głos i moje jakieś takie intuicyjne poczucie, że, że po prostu ja chcę to robić i że się do tego nadaję, był na tyle silny, że wytrwałam, wiesz, te cztery lata z rzędu, żeby zdawać do tych szkół.
Oj, czyli była... Czyli wcześniej, zanim się udało, byłaś na innym kierunku?
Nie. Znaczy byłam przez chwilę na filozofii, ale to trwało dosyć, to, to trwało dosyć krótko.
Jakoś się łączy.
Nie, ja pracowałam, pracowałam w gastronomii głównie.
Jako kelnerka?
Jako kelnerka, tak.
No i jak się z tym czułaś? Jak to jest?
Ja myślę, że to jest super szkoła życia. W sensie to jest mocny wycisk, to jest, też pracujesz w kontakcie z ludźmi i to, no są różne doświadczenia i, i przyjemne, i nieprzyjemne.
Trzeba mieć chyba dużo cierpliwości.
Dużo cierpliwości, to jest duży wysiłek fizyczny, to jest bardzo męcząca praca. Trzeba być, no czasem tak, jakby trzeba być odpo- odpornym psychicznie, myślę, bo naprawdę jakby dużo rzeczy taka praca w knajpie jakby obnaża, jak się ludzie zachowują, nie?
Schować dumę do kieszeni.
I jak traktują osoby, które pracują jakby w usługach, nie?
Tak. Ja jestem pan.
E...
Proszę mi podać to.
Tak, tak, tak. Czasem no, z ludzi wychodzą różne rzeczy. Ja sobie bardzo cenię tą pracę w, w gastronomii przez lata. E, myślę, że ona mnie dużo nauczyła. E...
Pokory.
Ja nie lubię tego słowa pokora. Mm, mm,
Chociaż to ładne słowo pokora. Nauczyć się pokory wobec życia.
tak, tak, tak. No mm,
Bo to też jest związane z dystansem, z tym, że inaczej patrzymy na różne rzeczy, że widzimy szerzej, wielowymiarowo.
tak, możliwe. No, ym, myślę, że super jak jest ta równowaga jakby posiadania w sobie pewnego jakby takiego pazura, y, wiesz, i nie trzymania się jakby stricte jakby wyznaczonych reguł przez ogół, wiesz, że umiesz coś przełamać, umiesz jakby iść pod prąd, umiesz jakby ufać sobie, iść swoją drogą, wiesz, wyłamywać się, ale jednocześnie, że to nie jest jakby z pozycji takiego rozbuchanego ego, nie?
Tak.
Więc ta pokora tak, że, że masz w sobie coś, co no umiesz po prostu być dobrą osobą też i być fair wobec innych ludzi.
Dobrym człowiekiem.
Tak, tak, tak.
A ta gastronomia była we Wrocławiu czy w Warszawie?
We Wrocławiu już nie, bo wtedy studiowałam i to szkoła teatralna pochłania tyle czasu, że...
Nie, to oczywiście, tylko pomyślałam sobie, że może zostałaś we Wrocławiu, bo polubiłaś Wrocław i pomyślałaś sobie, a to ja sobie tro- trochę tu pożyję.
Ale nie, nie, ja od razu, od razu po szkole y, przyjechałam do Warszawy.
Ale chodzi mi o to doświadczenie pracy w gastronomii.
A, no to w Warszawie i w Krakowie.
Rozumiem, to było w ten sposób. Tak, o to pytałam.
Mm.
Szanowni Państwo, słychać, że dużo doświadczeń życiowych na koncie ma Sonia Roszczuk. Potrafi zagrać demonicę i nie tylko, ale również jest otwarta na propozycje z pola komediowego, chociażby Dziadku Wiejemy wiosną.
Na maksa jestem otwarta, tak. Bardzo chętnie, bardzo życzę sobie, żeby też osoby decydujące o obsadach filmu i serialu widziały też to we mnie, bo
Tak, nie patrzyły tylko poprzez jakby ten jeden kanał, demonicy, ze względu na urodę.
tak, tak.
Sonia Roszczuk zaprasza Państwa do Teatru Studio. Najbliższa okazja właśnie w poniedziałek, słuchowisko Oni Witkacego z udziałem naszego gościa w Rytmie Kultury. Bardzo Ci, Soniu, dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję ci również za zaproszenie.
Do zobaczenia.